Cześć!
Tu Antek i jego tata.
Słuchajcie, w dniu dzisiejszym rozpoczynamy serię czytania czytanek o rolnictwie w Auchan. I właśnie w tym momencie zaczynamy czytać o tych pojazdach rolniczych. Może kogoś to zainteresuje. Pomyśleliśmy, że to będzie fajne takie.
Tutaj będę dzisiaj naklejał.
Dzisiaj? Dzisiaj chyba nie. Czekajcie, sobie tylko tutaj ustawimy ładnie, żebyście wszystko dokładnie widzieli też. Siema Spis. Pozdrawiam Cię też, kolego. A więc tak, ciągnik rolniczy. Jeśli kiedykolwiek byłeś na wsi, na pewno widziałeś ciągnik rolniczy, a być może nawet jechałeś nim jako pasażer. Traktor to chyba najpopularniejsza maszyna rolnicza, która już na dobre wpisała się w krajobraz polskiej wsi. Ciągnik ze stałym napędem jednej osi są spotykane najczęściej. Charakteryzują się tym, że tylne koła są większe niż przednie. I to tutaj czytałem ten tutaj moment. Antosiu, nie wjeżdżaj mi tutaj na książkę. Teraz ta strona. Słuchajcie, zaczynam od tej strony. Cześć Felix, pozdrowienia. Pozdrawiam Felixa, naszego kolegę, który zawsze jest z nami. Niektórzy rolnicy do dziś korzystają z wysłużonych traktorów, ale na rynku jest dostępnych wiele modeli. Ciągnik jest niezbędny w każdym gospodarstwie. Można do niego przyczepić sprzęt używany podczas prac rolnych albo przyczepę. Jest wykorzystywany podczas orania, siania, nawożenia, koszenia, zbierania chwastów, zbioru plonów, przewożenia zbiorów i zwierząt. I teraz ciekawostka o Ursusie. Ciągnik Ursus był produkowany w zakładach mechanicznych Ursus w Warszawie. Ta najstarsza polska marka motoryzacyjna została założona w 1893 roku, czyli zobaczcie, że już ponad 100 lat. Pierwszy ciągnik wyprodukowano w 1922 roku. Działał na benzynę i naftę. Osiągał prędkość 4,7 km na godzinę. W latach 50. XX wieku opracowano uniwersalny ciągnik C325. Od 2001 roku traktory są montowane w Lublinie. Cieszą się dużą popularnością nie tylko w Polsce, ale też na świecie. Czy wiesz, że... A, dzięki Firix. <laughs> Spis, ty mieszkasz na wsi? Super. I teraz tutaj mamy ciekawostkę, słuchajcie. Czy wiesz, że pierwszy polski ciągnik o napędzie spalinowym nazywany ciągówką opuścił fabrykę Ursus w 1922 roku? Natomiast pierwszy skonstruowany na świecie ciągnik o napędzie spalinowym to maszyna konstrukcji Amerykanina Johna Froelicha z 1892 roku. Czyli słuchajcie, 30 lat. 30 lat zajęło na to, żeby Amerykanin wymyślił pierwszy spalinowy traktor, bo nie mówimy o parowym, tylko spalinowy, i 30 lat później trafił on do Polski. Kolejna strona. Słuchajcie, dzisiaj myślę, że zrobimy kombajn jeszcze.
Jasne, Firix. Słuchajcie, proszę was, żebyście, jeżeli mogli, to wejdźcie na kanał Firixa. Porównanie rozrzutników? Słuchaj, nie wiem. Myślę, że pojutrze wrzucę ten film z porównania rozrzutników i tak to będzie wyglądało, bo jeszcze nie zdążyłem go obrobić, ale no myślę, że to chyba pojutrze go wrzucę. Chyba że zdążę jutro, to może jutro zrobię, ale premierę zrobię na pojutrze na rano. Kombajn zbożowy. To potężna maszyna, ta potężna maszyna służy do zbioru zboża, pszenicy, jęczmienia, żyta, owsa czy pszenżyta. Co ciekawe, po wyposażeniu kombajnu zbożowego w dodatkowe narzędzia można go wykorzystać do zbierania roślin strączkowych, kukurydzy, rzepaku i słonecznika. Maszyna ma charakter uniwersalny, czyli łączy w sobie funkcje trzech innych urządzeń: kosiarki, żniwiarki i młocarni. Może także zbierać i młócić zboże, które zostało wcześniej skoszone. Kombajn wydziela ziarna z kłosów. Teraz tutaj czytam. Kombajn jest maszyną jednoetapową. Przepraszam, małymi literkami. Kondzio 09 prosi osób na jego kanał. Proszę bardzo, chłopaki, dawajcie dla Kondzia tutaj suba. Trzeba się wspierać, słuchajcie. Mam nadzieję, że też będziecie robić filmy, też wrzućcie, ja też was zasubuję. Jeżeli kogoś nie zasubowałem, to z Antosiem to prosimy tutaj dać znać, to zasubujemy. Oznacza to, że koszenie, młócenie i przygotowywanie do transportu odbywa się jednocześnie. Czyli wiecie, kombajn kosi, młóci i przechowuje ziarno od razu na sobie, tylko potem wywala na przyczepę. Teraz tutaj mamy. Wysokość koszenia można ustawić w zależności od ścinanego zboża oraz zapotrzebowania na słomę. Teraz tu. Dwa przednie koła są większe i mają funkcję napędową, a dwa tylne są mniejsze i służą do kierowania. Sami wiecie, że też zdarzają się kombajny z gąsienicami, prawda, Antoś?
Tak.
Są gąsienice, dlatego że ten ciężar... O, dzięki. Dzięki, Firix. Słuchajcie, bo jest duże zbiorniki, kombajny są coraz większe i na tych kołach normalnych, okrągłych to działa, to będzie działać, ale jeżeli jest troszeczkę chociaż mokro, to on będzie się zapadał. A sami wiecie, tak jak w czołgach, jak są gąsienice, to ten ciężar jest się tak jednak na tej gąsienicy rozkłada i więcej można zabrać, albo można zabrać tą samą ilość zboża, ale jest mniejsze prawdopodobieństwo, że kombajn się zakopie. Ciekawostka. Najpopularniejszym kombajnem używanym na polskiej wsi jest bizon. Służy on do zbioru zbóż, rzepaku, kukurydzy i słonecznika. Do 2004 roku był produkowany przez fabrykę maszyn żniwnych w Płocku. Wytwarzane tu maszyny były eksportowane do wielu krajów. I jak myślicie, czytać jeszcze następną stronę? Mamy kosiarkę i młocarnię.
A nie wiem, czy jestem popularny. Chyba nie jestem, wiesz. Felix. Co tutaj kolega napisał, że ma gospodarstwo. Zaraz zobaczymy. Spis. O, ty masz bizona. Jak tam ci ten bizon chodzi? Opowiadaj. Sprawuje się dobrze? Cześć, Szymon. Narzekają na te bizony.
No, narzekają.
Narzekają, Że się psują, ale to wiecie, to zależy też.
się mocno.
Niektórym się psują, niektórym się nie psują. Zawsze coś tam się w kombajnie zepsuje, nie? Chociaż w tych zachodnich chyba mniej, ale nie jestem aż takim specjalistą, nie znam się. Kosiarka. Chłopaki, zaczynamy teraz i dziewczyny, jeżeli są. Tą stronę, kosiarka. Kiedyś trawę koszono kosą. Później ją suszono, przerzucano grabiami i zbierano. Dziś rolnik korzysta z kosiarki rolniczej. To maszyna służąca do koszenia trawy, przede wszystkim na łąkach. Kosiarka może być ciągnięta przez zwierzęta pociągowe lub ciągnik albo mieć własny napęd. Rolnicy używają kosiarek, żeby pozyskać siano, które jest niezbędne w każdym gospodarstwie. Kosiarki dzielimy na rotacyjne i listwowe. Kosiarki rotacyjne mogą ścinać wyższą trawę niż kosiarki listwowe. Rotacyjna, jeżeli ktoś nie wie, to jest taka, że ma takie dwa albo więcej bębnów i po prostu obracają się i się wysuwają noże. A listwowa to tak jakbyście mieli nóż od krojenia wędliny, po prostu musicie go przekręcić na bok i możecie ścinać jak normalna kosiarka. Czekajcie chłopaki, sprawdzę tylko czat. Dobrze, tylko się zepsuł kombajn, bo kamień. Kapień weszedł. Chyba kamień wszedł. Dzięki, Kuba. Też pozdrawiamy Ciebie. U mnie kosił, ale kolega, bo my nie mamy bizona, ale dobrze chodzi. No to mówię. Albo chodzi dobrze, albo nie dobrze. Słuchajcie. Ciekawostka. Czy wiesz, że pierwszą kosiarkę trawnikową wynalazł w 1830 roku Edwin Budding? Był ciągnięta przez konie, które miały założone gumowe buty. No proszę. Pewnie dlatego, żeby się nie zapadały w tą trawę. Młocarnia. Czyli teraz przechodzimy tutaj. Młocarnia. Te kółka, które tutaj widzicie, słuchajcie, to są naklejki. I po prostu naklejki można odklejać. Naklejki można odklejać i przyklejać w te miejsca. No, tutaj walczyć naklejkami, bo Justyna musi iść spać, Antek je kolację. Smacznego, Antosiu.
Dziękuję.
<laughs> Młocarnia. Młocarnia służy do młócenia zbóż, czyli oddzielania ziaren zboża od kłosów i plew, rzepaku, roślin strączkowych, marchwi, trawy, koniczyny czy kukurydzy.
Najważniejszą składową młocarni jest bęben młócący, który obraca się i ociera o nieruchomy element, czyli klepisko, i rozbija kłosy czy strąki. Następnie ziarno jest oczyszczane. Dzięki wynalezieniu tej maszyny rolnicy zaoszczędzili dużo czasu. Dawniej do młócenia wykorzystywano cep. Zboże układano na twardym, płaskim podłożu i uderzano w nie cepem. Ciekawostka. Młocarnię wynalazł Andrew Meikle już około 1786 roku. Dziś młocarnie nie są już produkowane jako samodzielne maszyny i wchodzą w skład kombajnu rolniczego. Czyli generalnie kiedyś po prostu tam jest taka pralka automatyczna, taki bęben jest. Tylko że tak jak w pralce pranie się pierze w środku, tam, tak tam, na zewnątrz tego bębna kręciły się, kłosy wpadały i się tak jakby mieliły, po prostu oddzielały się. Dobra, słuchajcie, chyba będziemy kończyć, bo my tutaj będziemy się zbierać. To była pierwsza część tego cyklu. W książce jeszcze sporo tych materiałów. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was chłopaki. Jeżeli kogoś nie zasubowałem, to zasubuję. Trzymajcie się i do zobaczenia. Powiedz cześć, Antoś.
Cześć, pa.